Cześć, jestem Mozomenku, a to jest yy, film informacyjny, czyli taki audiologo, vlogo, coś tam, czy jak to się nazywa. I tak, yy, mam nowego komputera, Originie nie odzywa się. Yy, I tak, z tego powodu, że mam nowego komputereła, no to mogę nagrywać z Minecrafta, mogę nagrywać z Need for Speedów, mogę nagrywać z wszystkich innych fajnych gier, które będziecie chcieli, o ile będę je miał. I z Battlefielda nie będę prawdopodobnie nagrywał trójki ani czwórki, chyba że będziecie chcieli z Play for Free. Albo z tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa, z tego względu, iż nie mam trójki ani czwórki, a, znaczy trójkę mam na Originie, jako że mam, ale nie mam jej na komputerze, bo to zajmuje dwadzieścia giga. Ja mam taki internet, że ja mam na kartę L T E yy, z limitem trzydziestu chyba gigabajtów, więc no kiepsko by było, jakbym najpierw coś ściągnął i później nie mógł przez połowę miesiąca nic robić. Więc no dlatego go nie pobieram. Yy, tak, możliwe, że będę grał w Lola, bo więc będzie beka z tego powodu, iż ja nie umiem grać w Lola. Jej. I tak. Yy, także tak. Ostatni film był chyba rok temu, więc muszę się jeszcze poprzypominać, jak to się robiło. Jeszcze poinstalować programy i tak dalej, poprzenosić ze starego komputera część rzeczy, żeby tego nie ściągać, bo to by dłużej trwało. I tak. Yy... No co tu by jeszcze powiedzieć? Yy, serie będą, znaczy nie wszystkie serie będą wznowione, aczkolwiek yy, dokończę tą serię z poradnikiem T N T, czyli tam jeden odcinek ostatni. Dokończę jeszcze, znaczy nie, tej serii z Minecraftem przez świat nie będzie, z tego względu, iż yy, pousuwały mi się kiedyś światy i nie mam tego. Yy, jakie ja tam jeszcze serie miałem? Czekajcie, sprawdzę na kanale i zaraz do was wracam. Dobra, już wróciłem. I tak, ym, yy, dobrze, czyli te poradniki to trzeba kończyć. Informacyjne to nie. Yy, projekt Ares. Nie wiem, z tego już chyba nie będę nagrywał. Happy Wheels y, chyba sobie odpuszczę. Jakieś escape'y na pewno będą, ja już nie wiem, będziecie chcieć. Survival Games będzie Survival Games, znaczy Survival Games jako taki sam będzie, tylko prawdopodobnie Blitz Survival Games. I to nie będzie się nazywać Survival Games, tylko yy, minigry, ponieważ będę grał na serwerze mm, <laughs> MySG. SimCity Możliwe, że będę kontynuował, jeśli będziecie chcieli, na tym, na Nowym Świecie. Y, Island of Inversion też pewnie nie dokończę. Co tu jest? Bit Trip Runner, to nie wiem, może się powkurzam. Jeszcze trochę. Modyfikacje chyba możliwe, że będę prezentował. Z Minecraftem przez świat. No to mówiłem, że nie. Mm, ale tak, zamiast tego będzie tak, seria z N F S Rivals, czyli Need for Speed Rivals. Nie wiem, po co macham rękami, skoro i tak to jest audiolog, a nie vlog. Jej. Yy... <clears throat> Yy, także tak, i jak chcecie, to napiszcie w komentarzu, czy mam być policjantem, czy mam być tym, rajdowcem. Bo, znaczy pierwszy odcinek to ja sobie po, po prostu pokażę wam, jak tam mi idzie, co tam mam, bo ogólnie miałem takie przerwę w grze. I mam teraz jakieś tam Lamborghini czy coś takiego, to tam przez kilkanaście minut tak mam, będę robił jakieś zadania i przy okazji coś tam mówił. Znaczy to będzie taki zerowy odcinek. Później kolejna rzecz. Mm, SimCity mówiłem. Nie wiem, może jakieś inne gry, jak będziecie chcieli. Na pewno będzie Minecraft na modełach. Także napiszcie w komentarzu, jaką chcecie paczkę, ponieważ zastanawiałem się nad Direwolfem z F T, F T B Launchera. I oraz nad... I oraz tak. Brawo dla mnie. I nad... Nad czym to było? A! Nad... Facebooki się odzywają moje. Nad, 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 nad. Dobra, czekajcie, sobie przypomnę i zaraz znowu wracam. A, przypomniało mi się, zastanawiałem się nad, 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 mówiłem coś tam, coś tam, ale chyba chodziło mi o to, że y, nad tymi paczkami to między Monster Packiem a e, Direwolfem dwadzieścia, czy jak to się czyta, nie wiem. Yy, krzesło mi skrzypi. Tak, co jeszcze może być? Tutaj zobaczę, co było na kanale. Nie wiem, co tam będziecie chcieli. Yy, mogę wam nagrać no tego Battlefielda, jak będziecie chcieć. Yy, Shimsy. Shimsów nie będę grał. Shimsy są nudne dla mnie.
Co jeszcze? Nie wiem, jak chcecie, to mam świetną grę Symulator Pociągu dwa tysiące czternaście. Tak wiem, bardzo świetna gra, dlatego yy, też napiszcie w komentarzu. Chociaż w sumie to w późniejszych pewnie czasach bym nagrywał, jeśli bym w ogóle to nagrywał. I tak rzadko w to gram. Chociaż ostatnio nawet grałem, bo nowy komputer to wiecie, jeszcze w większości rzeczy nie mam zainstalowanej. Aczkolwiek trochę już jest. Tak, Cities in Mo- Motion... Nie, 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 źle napisałem, czy czytałem? Czytałem, bo jak, mo- jak mogłem napisać mówiąc, brawo. Tak, yy... Cities in Motion dwa, jak ja to mówię. I w ogóle to bym musiał się jeszcze przyzwyczaić do nagrywania, bo tak teraz nagrywam, to pewnie jest kompletnie nieogarnięte. Z tego, tego, co jeszcze? Yy, Ten Bit Trip Runner, mam jeszcze The Binding of Isaac i to pewnie by było takie, jeden odcinek by był takie randomowe granie, bo w to kompletnie nie umiem grać, więc pewnie bym co chwilę ginął. Coś słyszałem. Yy, jakieś gierki internautowe, internautowe, internetowe by były. I co jeszcze? No co tu jeszcze miałem? Jakieś Minecrafty inne, jakbyście chcieli. No i ogólnie to chyba tyle by było z tych inf. Także tak dzisiaj możliwe, że coś nagram albo jutro, ale bardziej prawdopodobne, że jutro. Chcecie to sobie w informacjach, informacjach, informacjach sprawdźcie mojego P C T-a. <clears throat> Jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie z nagrywaniem, aczkolwiek Minecrafta na modach już próbowałem nagrać i idzie całkiem dobrze, bo bez nagrywania jest chyba coś koło dw-, od dwustu do trzystu F, znaczy od tak stu dwudziestu do trzystu pięćdziesięciu, czterystu F P S-ów, a na zwykłym Minecrafcie, Minecrafcie, Mine, Minecrafcie jest, yy, nie pamiętam, ale od gdzieś tak koło sześćset, siedemset, osiemset F P S-ów, F P S-ów, F P S-ów. Chociaż ogólnie to ja tą już kartę graficzną, znowu się Facebook mój ode-, odezwał. Ja tą kartę graficzną, no kurde Facebooku! Ja tą kartę graficzną, co? Jaką kartę graficzną? Boże, już nie wiem, o czym mówię. Ym, bo teoretycznie to do Minecrafta na modach Minecraft tak naprawdę to jest jakaś słaba karta, nawet za trzy czterysta myślę, żeby sobie poradziła z Minecraftem, także bardziej kupię ją dla innych gier.
I po prostu do Minecrafta wystarczy trochę ramu i tyle. Będzie działało, bo to jest, wiecie, taka, wiecie, taka super grafika jest tam, że po prostu ten. A tak w ogóle to zauważyłem, że przy znaczku YouTube jest napis N G. Tak. Nie wiem, po co to mówię, ale jest. Tak. Dobra, będę chyba kończył ten odcinek. Czy odcinek? Odcinek, film informacyjny. Z tego powodu, że mówię o bezsensownych rzeczach. No i już się skończyły tematy, które miałem powiedzieć, poruszyć i tak dalej. Także, a, jeszcze jedna rzecz. Live'y też będą prawdopodobnie jakieś. Yy, możliwe, że no, jakieś konkurseły będą. A tak w ogóle to jeszcze jedna informacja ważna. Za, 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 za dziesięć dni czy coś takiego wyjeżdżam, więc nie będzie filmów, aczkolwiek postaram się nagrać jak najwięcej i po prostu dać jako prywatne i będę sobie z, z tych, z laptopa sobie będę wchodził na internet i publikował te filmy, dodawał tam opis y, jakiegoś tam dnia i tak dalej. Nie wiem, piszcie, co byście chcieli zobaczyć, zobaczę, czy mam takie gry. Aczkolwiek no ja nie mam jakiejś dużej ilości gier, ale nowy sprzęt, no to zacznę już powoli jakieś lepsze, jak będą wychodzić tytuły, kupować, bo tak, z, podobno, tak, chwilę, zaraz wam powiem, yy, już nie, powiem z pamięci. Z, z kartą graficzną jest coś takiego, że od Nvidii jest Watch Dogs, więc nie wiem, może go dostanę, może nie. Fajnie by było, jakbym go dostał, bo bym go na pewno nagrał. Yy, od, z procesorem Intel czwartej generacji i pięć i i siedem jest, jest program do tworzenia muzyki i jakieś pięć czy tam cztery inne gry. Grid dwa, a to jest stare trochę. I jakieś tam inne gry. Grid dwa, tak? Zaraz wam powiem, także kolejne cięcie. Dobra, już jestem, tak. Okazało się jednak, że nie wiem, widziałem na internecie, że jest Grid cztery, Grid trzy, Grid dwa jest sprzed roku, przed półtorej roku mniej więcej. Także no, nie wiem, może nagram, ale tutaj wam zaraz powiem. Tak, jest aplikacja StageLight, jest Grid dwa, jest Civilization pięć, jest... O, właśnie, World of Tanks sobie pogram, chyba, nie wiem, zobaczę. Yy, bo jest tutaj właśnie Rollout, czyli te, chyba Gold do tego, jeszcze Rome dwa i jeszcze jakaś inna rzecz, której nie wiem, co to jest, a ja zaraz wam powiem. A, Total War... Co? Total War Rome dwa to się nazywa. I jeszcze iRacing. Tak. Także to są te gry. Jeszcze ten Watch Dogs. Mam nadzieję, że go dostanę tam ten kod do Watch Doga, aczkolwiek nie wiem, ile to zajmuje pamięci, więc no nie wiem też. Bo mi się przydadzą gry z... Dla mnie jest lepiej, jak są gry na płycie, bo no mówiłem już o tym internecie. A tak w ogóle to już powoli zaczynam gubić wątek, chociaż zgubiłem go pewnie na początku już filmu i w ogóle nie pamiętam, o czym ja mówiłem. Ale tak, no to taki bardziej pogadanka wyszła niż informacje, ale okej. <clears throat> Także myślę, że jutro pojawi się jakiś film, jak nie dzisiaj. Zobaczę, czy mi się będzie chciało nagrać. Znaczy, bo chcieć to mi się chce nawet, tylko że no już trochę siedzę dzisiaj na kompie, także musiałbym odpocząć, może coś wieczorem nagram, a tak w ogóle to pykłem, wod pykłem wodą. Dobra, muszę zakończyć ten odcinek. Film. Odcinek film informacyjny. Eee, pykłem butelką od wody, dokładnie. Mm. No i chyba tyle to, co wam chciałem powiedzieć. Także yy, jeśli chcecie, żebym wrócił, albo jeśli nie chcecie, albo jeśli wam się podoba świetny film, albo cokolwiek innego, to dajcie łapkę w górę. Yy, możecie udostępnić, jeśli chcecie. Możecie również też zrobić coś takiego jak... Jak to się nazywa? Hmm, co tam jeszcze? A, zasubskrybować mój kanał, to jest bardzo najważniejsze, tak samo jak łapki. No i jeszcze komentarze do tych rzeczy, w co mówiłem. No i tyle, także do zobaczenia już w kolejnym filmie, odcinku, czy czym to, jak to się nazywa, po mojemu i tak dalej. I cześć, do zobaczenia, siemanko wszystkim. Jeśli chcecie, możecie również też zrobić coś takiego jak... Jak to się nazywa? Hmm, co tam jeszcze? A, zasubskrybować mój kanał, to jest bardzo najważniejsze, tak samo jak łapki. No i jeszcze komentarze do tych rzeczy, w co mówiłem. No i tyle, także do zobaczenia już w kolejnym filmie, odcinku, czy czym to, jak to się nazywa, po mojemu i tak dalej. I cześć, do zobaczenia, siemanko wszystkim. Siemanko wszystkim.